Białystok, miasto położone w północno-wschodniej części Polski. Obecnie mieszka tu prawie 300 tysięcy mieszkańców, wśród nich Białorusini, Litwini oraz Tatarzy. I choć samo miasto promuje się jako miejsce wielokulturowe, to nie brakowało tu ekscesów na tle rasistowskim i ksenofobicznym. Dziś ulicami miasta przejdzie pierwszy Marsz Równości. Czy Białystok jest otwarty na kulturę LGBT? Jak osobom homoseksualnym żyje się w tym mieście? O tym w naszym materiale. Zapraszam do oglądania.
Ja jestem bardzo smutna dzisiaj, dlatego że byłam na wielu paradach równości w wielu miastach. Byłam w zeszłym roku na pierwszej paradzie w Rzeszowie, na pierwszej paradzie w Lublinie i wydawało mi się, że gorzej już nie może być. Że petardy, że jaja, że pomidory, że to wszystko po prostu to jest bardzo dużo. Tutaj jest jeszcze gorzej, dlatego że nawet ci, którzy chcieli się dostać na miejsce spotkania, mieli utrudnione dojście tam, dlatego że byli odpychani, wyzywani, opluwani, oblewani, obrzucani jajkami. To jest naprawdę bardzo źle, ale jak powiedziała Julia Maciocha, czyli prezeska Parady Równości w Warszawie, marsz idzie dalej. No i jednak wygrywamy my, bo nie przestraszyliśmy się tego, że krzyczą, że rzucają petardami. Idziemy.
Nasz opór jest spowodowany tym, że na zgromadzeniach LGBT są znieważane symbole państwowe, przerabiane są narodowe flagi na tęczowe flagi. Był ostatnio zbezczeszczony Przenajświętszy Sakrament oraz sparodiowano mszę świętą. No według nas to jest niedopuszczalne i dlatego zebraliśmy się tutaj pod pomnikiem Bóg, Honor, Ojczyzna, bo uważamy, że jest on w szczególny sposób narażony na jakieś zniszczenia.
Stoimy tutaj na gruncie tego, co jest dla nas normalne, co jest zdrowe, co jest potrzebne do rozwoju naszego społeczeństwa, czyli tradycji, tak jak pokazuje tutaj napis na pomniku, przy którym jesteśmy. Bóg, honor i ojczyzna to są fundamenty, na których nasz naród zawsze wzrastał, na którym się bogacił i uważam, że właśnie silny rodziną naród będzie wzrastał, będzie u nas coraz lepiej.
Kilka lat temu robiliśmy badania na zlecenie Urzędu Miasta na ten temat, który mówił, czy były to badania dotyczące w ogóle otwartości do wszelkich mniejszości. No i rzeczywiście to, co nazywamy homofobią, czyli takim lękiem wobec osób homoseksualnych w Białymstoku, jest dosyć duży. No wynika to bardzo często też z tego, że nie znamy osób homoseksualnych i raczej mamy pewne wyobrażenia, które wynikają z ideologii, z takich bardzo dużych uproszczeń i uprzedzeń, które są serwowane, czy to w mediach publicznych, czy niestety również w kościele, czy w mediach związanych z religią Kościoła katolickiego, z Kościołem katolickim.
Wiele dzieci się wstydzi przyznać swojemu ojcu czy swojej matce: mamo, jestem gejem, tato, jestem lesbijką.
I dlatego jestem tutaj, żeby moje dzieci się nie musiały bać, żeby nie musiały się wstydzić tego, kim są.
Jestem przeciwko takim działaniom, tak. To nie jest tak, że dzieci w ogóle tak w szkołach bez stosowania tej karty LGBT nie są uczone niczego, tak. Sama pamiętam, że w szkole, tak mając 14-15 lat, czyli już w takim wieku bardziej świadomym, miałam przeprowadzone różne zajęcia na temat tak na przykład seksualności. Nie było to takie ofensywne, no i przede wszystkim nie było to stosowane w kierunku takich małych dzieci.
Władzom miasta chyba trudno było przygotować się do organizacji takiego marszu w Białymstoku.
No nie było to łatwe z tego względu, że budzi to wiele sprzecznych emocji. A wydaje mi się, że część radnych jest przeciwko, część radnych jest za. No ja w tej chwili jestem tutaj, wspieram tych ludzi, bo wydaje mi się, że w momencie, kiedy któraś z grup społecznych zostanie zastraszona, to kończymy z demokracją.
Po raz pierwszy w ogóle w każdym mieście wojewódzkim takie marsze są i myślę, że tych marszy będzie coraz więcej, dlatego że z punktu widzenia nawet socjologicznego jest to ruch społeczny, który dojrzewa i będzie w coraz bardziej zorganizowany sposób mówić o swoich potrzebach, mówić też i sprzeciwiać się tej nagonce, która w tej chwili jest w Polsce.
Marsz ma różne postulaty, można się z nimi zapoznać, na przykład na Facebooku marszu. I między innymi idziemy po to, żeby miasto było bez barier dla osób niepełnosprawnych. Idziemy też dla środowiska, idziemy oczywiście też dla osób różnych orientacji, różnych płci. I jeśli ktoś krzyczy do nas niecenzuralne słowa, żebyśmy stąd poszli, to znaczy, że po prostu widzi świat tylko dla siebie.
Warto wspierać tego typu organizacje, by nasze miasto było spokojne, otwarte, z uśmiechniętą twarzą po prostu. Nie?